Witam was wszystkich w nowym odcinku. I dzisiaj będziemy grać na Minecrafcie, więc jak ktoś mnie zobaczy, to ja mam takiego skina. Ech. Chciałem. To czerwone udo, bo to jest krawacik. <laughs> Powinien być na środku, ale się nie znam na budowaniu skina. Ale dobra. Dzisiaj będziemy dołączać do solo bitwy battles. No po prostu bitwy budowania. Co ja gadam. Będzie jakiś temat, jak uda nam się wygrać. Może będzie jakiś odcinek i tylko informuję. Czasy się zmieniają, odcinki co sobotę. No, 2 tygodnie i update PSX-u. Ciekawe, kiedy w ogóle nagram update z PSX-u. Na pewno w sobotę, ale nie wiem o której. Ach. Ale dobra, jest ideolo, bo jest to liczba parzysta. A ja bardzo lubię liczby parzyste. A jak jeszcze nie subskrybowaliście, to zasubskrybujcie. Zasubskrybujcie i jeszcze załapkujcie. Globus, save. Dobra, save. Save. Dobra, jak save. Mam już w głowie jego rzecz, tylko nie wiem, jak to mi wyjdzie. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie wiem, czy ja to dobrze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, to już 4 minuty do końca. Save.
Ja w ogóle nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, jak wygląda save, więc... No, po prostu będzie. A jak jeszcze nie widzieliście tamtego odcinka z nowej bety 0.52, testowałem tam nowe emotki i wszystko po prostu. Nowe skiny, nowe emotki, nową mapę, nie Barbie Dream House, bo jeszcze nie dostałem dostępu, nikt nie dostał. Chociaż, no, a Brai zagraniczni jeszcze tego dostali. Nie wiem, czemu na tego nie dostałem. Dobra, szkoda poruszać. W ogóle ile ja buduję do góry? Oby było równo. Bo ja w ogóle tego nie liczę. I oczywiście... O nie! Dwa do góry. Nie. Jakbym tylko mógł użyć tej komendy, to bym szybko wszedł na YouTube'a i bym użył tej komendy. Ale dobrze, że nie muszę wchodzić. XD. O tak? Dobra, będzie ideolo. Ale 2 minuty, a ja jeszcze nie zdążę tego budować. Dobra, trzeba się pośpieszyć. A to są build tego, Build Warsy. Czy jakieś tam Build Gamesy. Oczywiście to jest na Kokscrafcie, więc no IP do serwera będzie no w opisie. Jak ktoś w ogóle z was ma Minecrafta. Nie. Takim bardzo dobrym w budowaniu no nie jestem, ale no wygląda trochę. Co jeszcze by będzie potrzebne? No nie, koło. Nie, to nie działa tutaj. No, to na wszystkich serwerach działa. Co? A nie, źle ja buduję. Ja chłopco źle buduję.
Chłop. O nie! Ja nadal źle buduję. Co jest ze mną? Dzisiaj zbudowałem taką bazę, a teraz nawet z tym nie mogę sobie poradzić. Chociaż dobra, to jest... <gasps> Ile? Ja zaraz... Zaraz... Jak? Dobra, teraz to na szybkości totalnie. Na szybkości totalnie. Dobra, na szybkości totalnie. Nie, teraz zobacz, jak poszło reszcie. To w ogóle nie jest równe. Nie, moje autorstwa. Kurczę, to w ogóle nie jest równe. Nie, teraz to... Co? Co to? Ech, nawet nie ten, nie. Co to? Nawet. Birdman. No. O, dobra. Kozak. Autorstwa ktoś. Ktoś, no nie wiem, ktoś, koś. O, nawet. Isia, okej. Dobra, kozak. Ale jeszcze nikt nie dostał koks. Ale dobra. Kolejny. O, sejfik. Nawet nie byłem w topce. Co? To mi w ogóle nie przypomina. Może sobie pogramy. Nie, dobra. Jak build. Jak to ma być tego temat buildy, no to temat buildy. Sorry, ale nic innego. Albo dobra, zaraz zmienię zdanie. No może wyjdę z tego, no nie wiem. <sighs> Box PvP. O, arcade. Ciekawe, co to będzie. Parkour nie, nie, nie. Nie chcę, żebyście się dowiedzieli, jaki jestem parkura. Bo nie jestem całkiem dobry. Nie. Mogę nawet tutaj pokazać. Dobra, to mi się upiekło, ale nie wiem, jak ja to zrobiłem. Przypominam, jakby ktoś nie widział, to mój skin to jest taki. Dzisiaj sobie wymyśliłem. Może jeszcze go zmienię, ale nie wiem. Bo trochę mi nie pasi. Chociaż z tyłu. Oj, no kurczę, no. Chociaż po dwóch stronach jest bardziej jaśniej i bardziej ciemniej. No podświetlone i mniej podświetlone. Ale chyba z arcade'a też wyjdę. W ogóle wyjdę z serwa. No dobra. Dobra, no. No Minecraft Extreme. No nie. Nie wejdę tam, gdzie jest moje zalogowanie. Ani mi się waż. Tak, na jedynkie. Oby na jedynkie. Tak, dobra. One cash? Co to? Ja chcę na one casha. Co to? Za tryb? Nic nie widzę. Tu jest PvP? O co tu? Co? Jak to zrobić? What? Zakup Anbana. <laughs> Po starcie 24 godziny. No pięknie. Lobby. Nie, nie, nie login. Lobby.
PvP, Skyblock, Cave Block, Top, Lifesteal, Box, One, Chest, Fox PvP. Brzmi jak serwer dla mnie, dla tego małego <laughs> tosta. No i tak, mam legendarny klucz i no co z nim zrobić? Czekaj, tam są skrzynie. Najcenniejsza legendarna skrzynia, no to chcę otworzyć. Nie posiadasz klucza. A co ja mam w ręce? Jak no nie dam rady do tej gry. Najwyżej to sprzedam. Sprzedaję klucz do legendarnej skrzyni. O, mam VIPa? O, dzięks. Dzięki. Co? Aha. Po co mi tyle? O, elytra. A Nulex? Ale co? Ale co Nulex? Ale ja nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Jak zarabiać pieniądze? A. Nie. S. O, jest, sell. Legendarny klucz. Sell. C. Co to? 100 K.
Wędrzec. Co dajesz? What? I dobra. Miecz złości. Dobra. Stormbreaker. Ja w ogóle nie wiem, czy przetrę. Już. Dobra, ja chcę na bezpiecznej. Nie mogę? Ach. O nie! O nie! Nie! Nic, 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 nic! Mech. O nie. No i znowu przegrana. Łe. Ui. Co to? Szósty, nie, siódmy. Czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Oho. Spadam. Sprawdzam C, się. No nie. Ja już nie podam loginu i hasła. No tylko hasła. Ale dobra, zagrajmy sobie też w tą grę. Od razu miałem przygotowaną. Ciekawe, czy mogę tego pokonać. Bo może zaraz normalnie... O! Autoklikera może włączę. No ja go nie pokonuję, jak niby. O nie. Nie, nie, nie. To... O. Autoklik, autoklik. Jedynka. Please, please.
Idę do Sokołowa w tym momencie. Do Sokołowa. Chcesz jechać z ciocią? Za 10 minut. To się wyłączaj tam.
Słuchajcie, będę kończyć. Mam jedną rzecz. Jadę na basen. Nieprzewidziane. Serio nieprzewidziane. Do widzenia wam. Witam was. I do widzenia wam. Sayonara.